Szanowni Państwo, mija pierwszy tydzień września. Dzieci i młodzież, mam nadzieję, że radośnie do szkół pędzą, no ale w tych szkołach, polskich szkołach nie dzieje się za dobrze, a to dzięki pani minister edukacji narodowej, która, przypomnijmy, w wieku zaledwie 37 lat uzyskała magisterium. Na temat tego, co dzieje się, jeżeli chodzi o katechezę, ale także tak zwaną edukację zdrowotną i ogólnie, z czym mamy do czynienia w polskich szkołach, już za moment będziemy rozmawiali z doktorem Waldemarem Jakubowskim, przewodniczącym Krajowej Sekcji Oświaty i Wychowania NSZZ Solidarność. To jest rozmowa Pallotti FM. A ta rozmowa odbywa się w ramach audycji Gość Radia Pallotti FM, a tak jak wspomniałem Państwa i moim gościem jest dr Waldemar Jakubowski, przewodniczący Krajowej Sekcji Oświaty i Wychowania NSZZ Solidarność. Panie doktorze, witam bardzo serdecznie.
Witam bardzo serdecznie pana redaktora i słuchaczy.
Pięknie dziękuję, panie doktorze, za przyjęcie zaproszenia do naszej audycji. No właśnie, kończy się pierwszy tydzień nauki Anno Domini 2025, rok szkolny 2025 na 26. Jeżeli pan doktor pozwoli, to rozpocząłbym naszą rozmowę i zadał pytanie w kwestii niezwykle istotnej. Około 10 tysięcy katechetów straciło pracę, dlatego że bezprawnie Ministerstwo Edukacji Narodowej, pod wodzą, przypomnę państwu, Barbary Nowackiej, zredukowało o połowę, czyli o jedną godzinę lekcję religii. Proszę powiedzieć, czemu taki zabieg miał służyć, a właściwie ma służyć, bo on już wszedł w życie.
Tak jest. Jeśli chodzi o tę liczbę, to my jeszcze nie wiemy dokładnie, bo dane dopiero spływają. Będziemy wiedzieli pewnie pod koniec września, jaka jest skala zjawiska. To oczywiście były szacunki, bo tych świeckich katechetów było około 21 tysięcy, więc połowa to rzeczywiście jest 10 tysięcy, ale może być to zjawisko dużo głębsze, a może nie, ale tak czy siak to mamy do czynienia tu z ewidentnym łamaniem prawa. Proszę sobie, no myślę, że wszyscy słuchacze, jeśli nie wiedzą, to jest sytuacja taka, że przecież rozporządzenie ministra edukacji narodowej zostało wydane w wyraźnej sprzeczności z aktami ustawowymi wyższego rzędu, a także z Konstytucją Rzeczypospolitej, z umową międzynarodową, z konkordatem i wbrew wyrokom Trybunału Konstytucyjnego. Więc mamy do czynienia z niebywałą sytuacją kompletnego lekceważenia prawa. I teraz pytanie, dlaczego tak się dzieje? Ja myślę, że to chodzi o to, że rzeczywiście być może niektórym w obecnym rządzie czy w otoczeniu tego rządu Po prostu religia przeszkadza. Nie mieści się w czymś, co się nazywa europejskim obszarem edukacji, w multikulti, bezwyznaniowością, brakiem tożsamości i dlatego taki atak na lekcje religii i na katechetów. Takie jest moje przekonanie.
Panie doktorze, zarówno religia, jak i tak zwana edukacja zdrowotna to są zajęcia nieobowiązkowe. I chciałem zapytać o ową równość między zajęciami, jeżeli tak mogę oczywiście powiedzieć. Mianowicie religia ma być, a właściwie już jest, bo dyrektorzy chyba po nocach nie śpią i ci, którzy układają podziały godzin i jeszcze pewnie przy tych podziałach godzin pracują, ma być przed albo po obowiązkowych zajęciach, czyli matematyce, języku polskim, etc., etc. To jeżeli chodzi o religię. Natomiast edukacja zdrowotna, która też jest przedmiotem nieobowiązkowym, ona już nie musi być ani przed, ani po, tylko na przykład może być między matematyką a językiem polskim czy francuskim.
Tak jest, jest bardzo wyraźnie, mamy do czynienia tutaj z nierównością, a nawet więcej z dyskryminacją, bo także trzeba tu zwrócić uwagę na społeczny aspekt potraktowania katechetów. Przecież to są tacy sami nauczyciele jak inni, a zostali potraktowani jako nauczyciele drugiej kategorii w bardzo wyraźny sposób i wbrew zapowiedzi pani minister, która przecież wyraźnie powiedziała, że katechetami się zaopiekuje, żeby się nie martwili, że znajdą pracę w takim czy innym wymiarze. No, żadnych konkretnych propozycji nie padły. Przedmiot jest wprowadzany, jeśli chodzi o edukację zdrowotną i zmiany w religii, właściwie z dnia na dzień, tak to można powiedzieć, w systemie oświaty, bez żadnego przygotowania, bez pilotażu. Także jest to w naszym przekonaniu sytuacja skandaliczna. Tym bardziej też równie skandaliczne jest potraktowanie oświadczenia, jeśli chodzi, bo w przypadku WDŻ-u na przykład było tak, że jeśli dziecko chciało chodzić, no to pisało oświadczenie. A tu, żeby nie chodzić, trzeba napisać oświadczenie, że nie będzie się uczestniczyło w tych zajęciach. No, ja się po raz pierwszy spotykam z podobną praktyką prawną, właśnie takiego negatywnego oświadczenia. To jest w naszym przekonaniu no, po prostu złamanie zasad stanowienia prawa.
A jak pan doktor ocenia to, że takie oświadczenie można złożyć jedynie do 25 września?
No to następny aspekt, oczywiście, bo przecież z WDŻ-u można było zrezygnować. Oczywiście w trakcie było to dużo trudniejsze, znaczy trudniejsze pod tym względem, że wymagało reorganizacji pracy, ale nikt nie mógł zmusić ucznia do chodzenia na WDŻ. Ciekaw jestem, jak będą zmuszani uczniowie do chodzenia na edukację zdrowotną, jak nie złożą tego oświadczenia. To jest duży znak zapytania. No ale wiemy już, że są na przykład naciski na niektóre samorządy, żeby promowały edukację zdrowotną. Są w niektórych miastach w Polsce właśnie takie nieoficjalne naciski, one idą przez dyrektorów. No i jest też odwrotny Odwrotna sprawa. Niektórzy samorządowcy bardzo wyraźnie powiedzieli, jak na przykład wójt Czarnego Dunajca, że będą finansowali drugą godzinę lekcji religii, na co, jak pan redaktor zapewne wie, ministerstwo się bardzo obruszyło i zapowiedziało sprawdzanie zgodności z prawem takiej praktyki. A więc mamy tu bardzo wyraźną walkę z lekcjami religii. To inaczej tego nie da się nazwać. To jest walka, jakiś element walki kulturowej, która się odbywa przecież nie tylko w Polsce, ale chyba na świecie całym.
A propos sprawdzania i oświadczeń, prezydent zawetował nowelę ustawy, którą określamy jako Lex Kamilek i tam chodziło między innymi o to, że różni ludzie z różnych stron wchodzący do szkoły mogliby sobie napisać tylko takie oświadczenie, że oni nie byli karani i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jest przecież coś takiego jak Krajowy Rejestr Karny, no i tam na przykład nauczyciel idący do szkoły najpierw musi udać się do sądu, uzyskać właśnie takie zaświadczenie, gdzie są przybite pieczątki, nie figuruje. Jak pan doktor ocenia taką, no moim zdaniem trochę dziwną propozycję, delikatnie mówiąc dziwną, że wystarczyło napisać oświadczenie i teraz ktoś na przykład przychodzi i prowadzi jakieś zajęcia z czegoś tam właśnie, z dziećmi albo z młodzieżą. Te zajęcia trwają na przykład 2-4 godziny, wychodzi, no i cóż, co mi zrobisz, jak mnie złapiesz, bo potem na przykład może się okazać, że taki człowiek wcześniej jednak był karany za, no nazwijmy to, czynności seksualne z nieletnimi.
No to jest jeden aspekt. Mamy jeszcze taki aspekt, to nie są nauczyciele, od tego zacznijmy, bo żaden nauczyciel, jeśli jest karany, nie może być nauczycielem. To działa automatycznie, tak? Jeśli jest wyrok sądowy, to ktoś po prostu przestaje być nauczycielem i nie może wykonywać swojego zawodu. To jest wyraźnie napisane w karcie nauczyciela. Tu chodzi o osoby, które tymi nauczycielami tak naprawdę nie są. Czyli przychodzą z zewnątrz i wchodzą do szkoły bez większej kontroli czasami i to jest pewien problem. No, jest tu też taka kwestia, że niestety ten obowiązek kontroli w jakimś sensie spoczywa także na dyrektorze. Jeśli jest to na radzie szkoły, jeśli nie, to na radzie rodziców, to niestety no, pewną taką odpowiedzialność obywatelską trzeba zachować. Pewnych rzeczy nie da się do końca zapisać w prawie, no musimy po prostu swoich praw pilnować, tym bardziej, że jeśli mamy do czynienia właśnie z ewidentnym łamaniem prawa, nawet przez najwyższe czynniki rządowe, więc tutaj bycie obywatelem wiąże się z większą odpowiedzialnością jak do tej pory. Ale oczywiście to dobry ruch prezydenta, że zawetował tę ustawę, bo to prawo było rozluźnione. Ja przypomnę, że Lex Kamilek powstał na podstawie pewnego kazusu, który został rozszerzony i doprowadzony troszeczkę do absurdu.
ta ochrona. Jakby wszyscy tam wyglądało troszeczkę to tak, jakby większość nauczycieli, jeśli nie wszyscy, no, miała skłonności pedofilskie, bo tak te zapisy prowadziły. No to też nie była dobra sprawa. Natomiast rzeczywiście, jeśli mają tam wchodzić różnego typu NGOsy, jak to się mówi, no to one muszą być kontrolowane, one powinny w moim przekonaniu uzyskać zgodę Rady Pedagogicznej albo Rady Szkoły, jeśli jest. Nie dyrektora, tylko Rady całej, bo to zupełnie inna sprawa i powinny być takie sprawy oczywiście rozpatrywane indywidualnie.
Doszły mnie słuchy, że te biedne dzieci i ta biedna młodzież już tacy są przepracowani i tyle muszą czytać i tyle muszą się uczyć, że należy ciąć nie tylko lekturę, ale także i podstawę programową. No i tak raczej to tych zadań lepiej im nie zadawać, no bo przepracowane te biedne małe dzieci i nieco większe. Panie dyrektorze, przepraszam, panie doktorze, jak pan doktor ocenia właśnie tę sytuację? Ja tak pytam o ocenę, ale widzimy chociażby kwestię zadań domowych, ale także i cięć programowych. Czy szkoła przypadkiem, chyba że ja się mylę, nie jest od tego, żeby zarówno tej wiedzy młodemu człowiekowi, a właściwie tę wiedzę mu dostarczać i jednocześnie go wychowywać i jednocześnie od niego wymagać, żeby on tę wiedzę w domu zgłębiał, między innymi przez czytanie lektur, ale nie tylko.
No tu są kilka aspektów jest. Rzeczywiście mamy problem w tej chwili ze skłonieniem uczniów do czytania czy do zgłębiania wiedzy. No to są pewne zmiany kulturowe, które zaszły nie tylko w Polsce. Niekorzystne zmiany kulturowe, to od razu sobie powiedzmy, ale to też nie jest powód, żeby wywieszać białą flagę i pozwalać uczniom, no, najzwyczajniej w świecie na lenistwo, na to, żeby nie pracowali nad sobą, bo jest to demoralizujące z jednej strony, a z drugiej strony my potrzebujemy wykwalifikowanej kadry. Nam się społeczeństwo przecież starzeje, kurczy i jeśli ktoś ma utrzymać nasz poziom życia, a przyzwyczailiśmy się do całkiem niezłego, no to to może być tylko i wyłącznie wykwalifikowana, wysoko wykwalifikowana kadra. A jeśli szkoła będzie słaba, no to skąd takich ludzi wziąć? To jest wielki znak zapytania. Tu jest jeszcze taka kwestia związana z czymś, co się nazywa Europejskim Obszarem Edukacji. To jest taki zamiar, który został zapisany bardzo wyraźnie w agendzie 2030, żeby jednak ten poziom nauczania obniżyć. To mówi się o tak zwanym projektowaniu uniwersalnym. Projektowanie uniwersalne to jest zakładanie pewnego procesu edukacyjnego, który jest skierowany, jest obliczony na ucznia najsłabszego.
Tak, żeby sprostał ten uczeń najsłabszy, a pozostali nie. W praktyce no jest taki zapis, który skłania nas do tego, żebyśmy twierdzili, że szkoła podstawowa, wiedza, umiejętności w szkole podstawowej mają się zamknąć mniej więcej w tej chwili na klasie czwartej. A reszta no to właśnie jakieś zajęcia opiekuńcze, terapeutyczne związane z różnymi kwestiami. Więc to jest taka sprawa. Jest też kwestia tych zmian kulturowych, o których mówiłem, między innymi cyfryzacji. No tu żeśmy nakłaniali uczniów i nauczycieli do korzystania z narzędzi cyfrowych. No i troszeczkę wykopaliśmy ten dołek pod sobą sami. No bo teraz mamy problemy z uzależnieniem od tych środków, a to jest bardzo łatwe. Obrazy migają, tak? Neurologowie twierdzą, badacze mózgu twierdzą, że jednak tu zachodzą już zmiany w tym najwcześniejszym okresie, a my dzieciom dajemy telefony komórkowe w wieku już kilku lat. Więc problemów jest bardzo dużo, no ale to oczywiście nie upoważnia rządu czy ministerstwa do wywieszania białej flagi i do odpuszczenia pewnych kwestii. No jest jeszcze jeden aspekt tej sprawy. Założenie, że ma się rozwijać szkolnictwo niepubliczne, które będzie biło na głowę szkolnictwo publiczne, ale oczywiście dostępne tylko dla elit, bo będzie bardzo drogie. I to rzeczywiście ten sektor niepubliczny nam wciąż rośnie. Ja przypomnę, że rozporządzenie o pracach domowych dotyczy tylko i wyłącznie sektora publicznego. Niepubliczne szkoły czy społeczne mogą zadawać te prace domowe. To jest też taki sygnał pokazujący pewną tendencję, pewien zamysł, jak się ma rozwijać oświata. No my jako Solidarność stoimy na stanowisku, że ma być dobre szkolnictwo publiczne dostępne dla każdego, bo tylko tak możemy się rozwijać jako społeczeństwo.
Ja zawsze pytam o to osoby związane z oświatą, czy żeby poznać naszą historię, ale przede wszystkim tożsamość Polski i Polaków, dzieci, a może młodzież, ta z liceów, z techników, powinna przynajmniej raz w życiu w ramach wycieczki szkolnej pojechać do trzeciego pod względem liczby mieszkańców miasta II Rzeczpospolitej, czyli Lwowa, czy też do Wilna, czy na przykład do Tarnopola albo Zaleszczyk.
No tak, to oczywiście to jest nasze dziedzictwo kulturowe, którego w żaden sposób nie powinniśmy wymazywać z naszej pamięci. Przecież to są ziemie, które należały do Rzeczpospolitej przez 5 wieków. Niektóre, jeśli chodzi o Wilno, no to oczywiście był to teren Wielkiego Księstwa Litewskiego, więc troszeczkę sytuacja jest inna, no ale ta kultura polska emanowała. Proszę zwrócić uwagę, jak jesteśmy przy takich sprawach, kiedy kultura polska się najbardziej rozwija dynamicznie. No w XIX wieku, jak nie mamy własnego państwa.
Przecież te procesy polonizacyjne, które Litwini nam na przykład zarzucają, one zachodziły samoczynnie głównie w XIX wieku, kiedy to państwo nie istniało. Dlaczego? No bo kultura polska była bardzo atrakcyjna. Ona była postrzegana jako coś rzeczywiście wysokiego. No, a w tej chwili trzeba by się bardzo mocno zastanowić, jak jest z polską kulturą, czy ona rzeczywiście jest wzorcem dla innych. Ja myślę, że wciąż jednak tak, szczególnie dla tych państw na wschodzie, no ale jeśli prześpimy pewien moment teraz, który mamy dziejowy, no to tego już się nie da odwrócić wtedy.
Jeżeli pan doktor pozwoli, na koniec zadam nieco prywatne pytanie, jakie są najbardziej ulubione miejsca pana doktora w królewskim stołecznym mieście Krakowie?
O, trudno mi powiedzieć. Chyba jednak Kazimierz, tak? Dzielnica Kazimierz, jeśli już mogę mówić o Krakowie, jest moją ulubionym, ale oczywiście Łagiewniki i Sanktuarium Miłosierdzia Bożego to jest również miejsce, do którego bardzo chętnie jeżdżę.
A czy był pan doktor w Nowej Hucie, skąd nadaje Pallotti FM?
Tak, byłem w Nowej Hucie, <laughs> tak, nawet przez moment mieszkałem w Nowej Hucie.
Bardzo serdecznie zatem zapraszamy do naszego studia na Bulwarową 15A na dobrą kawę i na rozmowę, jeżeli pan doktor będzie tak łaskaw. Nam będzie bardzo, bardzo miło, a za to spotkanie pięknie, panie doktorze, dziękuję. U progu nowego roku szkolnego państwa i moim gościem był doktor Waldemar Jakubowski, przewodniczący Krajowej Sekcji Oświaty i Wychowania Solidarności. Pięknie za to spotkanie dziękuję.
Również bardzo dziękuję i przede wszystkim dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję pięknie za przyjęcie zaproszenia. Kłaniam się nisko.
Kłaniam się.
A ja dziękuję Państwu za to, że byliście z nami w tym wydaniu gościa Radia Pallotti FM. Przypomnę tylko, że wszystkie rozmowy z naszymi przemiłymi, raz jeszcze powtórzę to słowo, gośćmi są na YouTube Pallotti TV. Jak Państwo wpiszą, tam można te rozmowy raz jeszcze posłuchać ich po prostu, albo jeżeli ktoś nie zdążył wysłuchać na naszej antenie, to po raz pierwszy zgłębić się w tematykę, którą poruszamy, a poruszamy to, co jest ważne dla nas w różnych aspektach naszego życia. Dzisiaj to oświata, ale także i w tym tygodniu rozmawialiśmy między innymi, proszę Państwa, o bardzo istotnym wydarzeniu, a właściwie wydarzeniach, jakie mają miejsce w Muzeum Archidiecezji Warszawskiej. No i oczywiście przenieśliśmy się także do Borysławia i mówiliśmy o tym pięknym mieście i o Stowarzyszeniu Polaków, którzy tam są i podtrzymują naszą historię i naszą tożsamość, o której wspomniał pan doktor Waldemar Jakubowski, niezwykle istotną tożsamość. Pięknie dziękujemy za to spotkanie. My z Franciszkiem Cwaliną, który realizował ten program, powracamy o godzinie 22 po to, by przedstawić Państwu raport Pallotti FM. Tomasz Kornecki, do usłyszenia.